Jednym z takich najistotniejszych, a jednocześnie pierwszym etapem realizacji tego, tej naszej umowy jest dokładne zinwentaryzowanie całej infrastruktury, która może być przedmiotem tej inwestycji lub będzie musiała ulec zmianie poprzez budowę nowych elementów. To jest o tyle istotne, że ta część inwentaryzacyjna, ona waży o kosztach tego przedsięwzięcia. Głównymi składnikami tych kosztów, oprócz oczywiście podstawowej infrastruktury stricte kolejowej, czyli tak zwanych torów kolejowych i, i, i samego podtorza, to są, proszę Państwa, obiekty inżynieryjne, które wiemy dobrze, że one są kosztowne i w związku z tym ich stan, zbadanie tego stanu, czy one się nadają. Musimy wiedzieć o tym, że te inwestycje w tej strukturze są realizowane na parędziesiąt lat. To nie może być obiekt, który wytrzyma pięć lat czy dziesięć i potem trzeba będzie go przeznaczyć do remontu. W związku z tym to jest dla nas najtrudniejsze, bo najbardziej czasochłonne, związane z pracą terenową ekip, które opukują młotkami, mierzą, ważą. I to oczywiście to zadanie wykonują projektanci z uprawnieniami. Oni kwalifikują te poszczególne elementy infrastruktury do dalszego etapu inwestycyjnego. Następnie, jeżeli już mamy tą inwentaryzację zrobioną, staramy się Państwu zaproponować, oczywiście w trybie konsultacji, które są przewidziane w ramach tej umowy, zaproponować przebiegi tego, czyli zakres ten inwestycyjny. Generalnie co to znaczy przebiegi? Korygować tam, gdzie istniejące linie, a nieczynne były, czy ewentualnie obok, bo się okaże, że na dzień dzisiejszy nie jest możliwe przeprowadzenie tych przebiegów po jakimś tam odcinku. Staramy się zlokalizować przystanki, które są najistotniejsze z punktu widzenia prowadzenia ruchu. I takie tak sparametryzowana linia, te propozycje ulegają takiej szybkiej konsultacji. Będziemy tutaj prosić samorządy o udział w bezpośrednich konsultacjach online. To stosujemy, to się sprawdza. Najpierw wykonujemy konsultacje z samorządami, potem staramy się dołączyć również mieszkańców, żeby ich głos ewentualnie był słyszalny i uwzględnić w tym przedsięwzięciu. Jeżeli mamy, mówiąc językiem tutaj naszym fachowym, wytrasowane te już przebiegi, to następne ważne zadanie, musimy dojść do nakładów inwestycyjnych, czyli biorąc pod uwagę parametry, które chcemy uzyskać docelowe, musimy no, zmierzyć się z tymi nakładami, o których pan marszałek mówił, że wstępnie zakładaliście państwo, że to jest kwota od trzystu pięćdziesięciu do pięciuset milionów złotych. My tego dzisiaj nie wiemy, dowiadujemy się niestety tego praktycznie na samym końcu. Ale ten koniec to jeszcze do tego końca to troszeczkę, bo wcześniej musimy zrobić wszystkie badania związane z tym, żeby no, podeprzeć się doświadczeniem i nauką w celu określenia, ilu tych pasażerów ta kolej będzie woziła. To jest składnik, który pozwoli nam niejako zbilansować koszty inwestycyjne. Bo całość prowadzi, proszę Państwa, do jednego wniosku. Koszt i efekt osiągnięty. Efekt liczony w tym programie Kolej Plus jest w zasadzie jeden. Zaraz powiem, jakie efekty jeszcze osiągamy, ale praktycznie jest jeden. Efekt mianowicie ilość pasażerów dowiezionych do miasta wojewódzkiego i konkretnie chodzi tu, bo projekt jest nastawiony na wykluczonych w cudzysłowie z tego dostępu kolejowego i chodzi oczywiście tutaj w tym projekcie o Głubczyce. Ale przecież ogromną wartością dodaną tego projektu jest zbieranie mieszkańców i wożenie mieszkańców, którzy mają ten dostęp taki czy inny do tej kolei, natomiast to usprawni niewątpliwie te połączenia. Zupełnie nie bierze się pod uwagę, proszę Państwa, bardzo dużego efektu, jakim są potencjalne przewozy towarowe, ponieważ nie szło tego programu, ten program należało uprościć do maksimum i tak go tutaj inicjator tego programu zaznaczył, że praktycznie mówimy tylko o efekcie dowiezionych mieszkańców do miasta wojewódzkiego z miejscowości wykluczonej. To jest jedyny efekt, który my musimy wykazać. I proszę Państwa, nie ukrywam, że no wszyscy jesteśmy zainteresowani tym, żeby te nakłady były jak najmniejsze, więc będziemy starali się te badania inwentaryzacyjne tak zrobić, żeby ta infrastruktura, która jest, żeby koszty jej przywrócenia do, do stanu możliwego do eksploatacji była po prostu jak najmniejsza, żeby te koszty były jak najmniejsze. Czy nam to się uda skutecznie, czy nie, tego oczywiście dzisiaj nie wiemy. Państwo się dowiedzą praktycznie rzecz biorąc w marcu, jaki jest dalszy efekt i dalszy los tego projektu, ponieważ po naszych pracach i określeniu tej efektywności ekonomicznej projektu i przedstawieniu Państwu, oczywiście wykonujemy to również w konsultacji z zarządcą Narodowej Infrastruktury, czyli z P K P P L K, z którym Państwo macie jako samorząd macie podpisaną umowę i wspólnie ten projekt cenzurujecie, weryfikujecie i tak dalej i dbacie o niego.
I bodajże w marcu, bo tak jest zakreślony ten program, w marcu zostanie ogłoszona lista rankingowa tych projektów, które na dzień dzisiejszy, na starcie było ich siedemdziesiąt. No, dzisiaj jest ich znacznie mniej, ponieważ nie wszystkie samorządy zdołały się, mówiąc kolokwialnie, zebrać do tego projektu i zlecić tego typu opracowania, czyli móc być zdolnym prze-, przedstawić te opracowania jako finalne. W związku z tym jesteśmy po to, tutaj po to i chciałem Państwu obiecać, że zrobimy wszystko, a, a mam nadzieję, że nam się to uda, że, żeby umieścić Państwa, czyli zrobić efektywny program pozwalający w ogóle znaleźć się na tej liście, czyli żeby produkt nasz był na tyle dobry, żeby został zakwalifikowany do tego, że Państwo zostaniecie wpisani na tą listę rankingową. Co do miejsca na liście rankingowej, niestety nie jestem w stanie nic Państwu ani obiecać, ani powiedzieć, bo to są dane niezależne od nas, to po prostu jest wynik naszej pracy. Natomiast mogę Państwu obiecać, że no, nasze ponad trzydziestoletnie doświadczenie jako firmy i tutaj zatrudnianie ponad dwieście osób spowoduje, że jednocześnie rzucamy prawie sto osób do tego zadania. Także od poniedziałku wchodzimy na pełną inwentaryzację tego, co jest. Jednocześnie analizy ekonomiczne wykonujemy, także tu mnóstwo pracy, ze względu, nie ukrywam, na czas, który nam pozostał, wykonujemy równolegle. Ale myślę, że, przemyśl, że, że, że to zadanie, które omówiliśmy tutaj przed podpisaniem szczegółowo umowy z departamentem i, i, i myślę, że tutaj oczywiście działając na podstawie już wcześniejszych uzgodnień departamentu z panem marszałkiem, że jest ono wykonalne i zrobimy wszystko, żeby tu Państwa nie zawieść. Dziękuję bardzo.